Hej, cześć, witam. Słuchajcie, no dzisiaj po prostu coś, co już wiele razy robiłem, czyli wymiana oleju. No ale czemu nie nagrać, czemu nie wrzucić jeszcze raz? Być może coś jeszcze do tego dogram, to, to się zobaczy. Słuchajcie, zaraz pokażę, jaki olej wlewałem. Od kilku lat już, a teraz zmieniłem. <laughs> Ale ja wymieniam tak, jak ludzie niektórzy mówią, żeby nie robić. Czyli używam pompki do odciągnięcia oleju. No i wymieniam ten olej bez względu na przebieg co roku. Po prostu co roku. Diesel to ten olej jest, dość szybko się brudzi. W tej chwili go sobie tak rozgrzewam, nie? A. W tej chwili go sobie rozgrzewam. Olej się brudzi po prostu, prawda? W dieslu szybciej, no. Ale kupuję olej najtańszy, pięć W czterdzieści albo pięć W trzydzieści. Teraz chodził, co byłem Bułgaria, Rumunia, Transfogarska i tak dalej, to był na pięć W trzydzieści. A teraz kupiłem pięć W czterdzieści. Zaraz wam pokażę jaki, <clears throat> bo, bo inny kupiłem. Kupiłem filtr. No i cóż, filmik, który był już wiele razy, tak? Przynajmniej ze dwa. <laughs> No po prostu powtórzę. No, a może to jest dobre dla algorytmów, słuchajcie, zasięgów. Dobra, temperatura już tutaj widzicie doszła, o tutaj. Bo chcę, żeby był na gorąco. No i wyłączyłem. Pojemniki po oleju poprzednim. Na Qualitum, tak, na tym polskim. Taki pięć W trzydzieści. W ostatnim roku wlałem ten C cztery, pięć W trzydzieści, D P F. No, takie oleje, a dzisiaj inny. Dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj Shell Helix kupiłem H X osiem pięć W czterdzieści. O, pięć W czterdzieści taki olej. To jest opakowanie cztery litry. Mm. Po prostu te oleje staniały. W ogóle oleje staniały. <laughs> Nie wiem, co się dzieje, ale oleje staniały. To znaczy w sklepach nie. No jak się kupuje <laughs> przez internet, to tam staniały. Na znanym portalu na A, prawda? Shell się chwali, że ma jakieś dodatki czyszczące. Każdy olej ma, ale że ten ma jakoś więcej, to mówię, dobra, niech będzie Shell pięć W czterdzieści. Co do tego, słuchajcie, do tego jest mi potrzebny śrubokręt krzyżakowy i tu kupiłem filtr. No i tak jak zawsze mówię, tak mówię, słuchajcie i teraz. Filtr, ten jest Master Sport Germany, marka, która mnie zawiodła, jeśli chodzi o klocki hamulcowe, natomiast filtr nie przypuszczam, żeby był zły. Yy, Ja oceniam filtr po, po, po prostu optycznie, po tym, z czego jest tutaj zbudowany. Jeżeli jest taka harmonika powleczona siateczką i w środku jest taki jakby, nie wiem jakby to nazwać, filc, nie filc, to taki filtr kupuję. A jeżeli w środku tutaj jest żółta harmonika, to takiego filtra nie kupuję. Ok? No. Jest też o-ring tutaj, prawda? Także no cóż, niech będzie. Niech będzie, zaraz go zmienię, ale najpierw odpompowywuję olej. Mówię, zawsze robię tak. Tutaj mam bańkę, robię to po prostu na trawce, ale robię uważnie. Bańka oczywiście idzie do pszoka. Nigdy nie wylewajcie, ani ja tego nie robię. Ja tutaj w bańkę jakąś starą, słuchajcie, ten stary, ściągam, zakręcam i oddaję do pszoka, tak? Nie wylewam nigdzie oleju, absolutnie, słuchajcie, absolutnie tak nie róbcie. To nawet zabija małe zwierzęta i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Zanim jeszcze y, będzie pompeczka, to w tych silnikach jeden trzy, dziewięćdziesiąt pięć koni trzeba poluzować, słuchajcie, to, to, bo filtr jest tutaj. Niby łatwa, łatwa, nie? Łatwa sprawa. No ale żeby się tam dostać, trzeba poluzować. A więc luzuję, słuchajcie, te opaski, ok? O, po prostu te zapinki trzeba trochę rozpiąć, tak? O. Żeby ten kabelek nie przeszkadzał, zdjąć tą, to, to kolanko, no i, no i po prostu, no i po prostu, słuchajcie. Odkręcamy, tak? Pompka chodzi, olej się leje. I teraz pokażę Wam jeszcze raz, bo kiedyś to pokazywałem w filmiku, dlaczego wymiana pompką, w, przynajmniej w tym silniku, jest lepsza. Jest lepsza. Słuchajcie, <laughs> ano dlatego, że tutaj zalega olej i jest go tutaj z pół szklanki. Tak, bo tam jest jeszcze tak w głąb idzie to tutaj, pod kopułką filtra oleju. <laughs> I co z tego, że na, zdejmę na przykład, no bym musiał na najazd wjechać, tak, albo jechać w ogóle do mechanika. Ale nie odbierajcie mi przyjemności <laughs> robienia samemu czegoś. Słuchajcie, a więc trzeba by zdjąć no, tą osłonę silnika. Tak, tutaj jest osłona silnika, cała wielka taka płyta. No i teraz tak, <laughs> odkręcić korek, tak, zleję z miski, ale stąd nie zleję.
Co mam zrobić z tym olejem? Albo go strzykawką wyciągać, albo właśnie tak jak za chwilę zobaczycie. Olej już przeszedł cały z miski. Jeszcze tak ruszam tym szlaufikiem, tak, wykręcam na różne strony, żeby w te zakamarki wszedł i zobaczycie, jak to będzie znikać, tak? Jak to będzie znikać. No, będzie trochę głośno. Zobaczcie. Hop. O, jak tam jest głęboko. No, widzieliście. Zobaczcie, ile teraz. O, jaki tam jest dół jeszcze, nie? Hmm. I cały ten olej, żeby wybrać, no to trzeba by było po prostu odkręcając miskę, no to tutaj by trzeba było strzykawką wybierać, po prostu odciągać, nie? No, ale mówię, tu jest dobre pół szklanki, <laughs> dobre pół szklanki oleju. No tak to zrobiono, że on tam nie spada do miski, nie wiem, tak jest zrobione. Ja kiedyś miałem Opla i było to samo, Astrę miałem. Taką od nowości w ogóle, nie? Kupioną w, w salonie, yy, tylko benzynową, ale to było to samo, tylko zamiast tej strony to było z prawej yy, ten sam typ filtra i też tam zalegał olej. No. Także ja jeszcze się troszeczkę tutaj spróbuję pobawić i jeszcze ile tam wyjdzie, będę tak ten szlaufik, tak? Wyciągał, odwrotnie tak wsadzał. I jeszcze niech sobie trochę popracuję, a później zalewam nowym. Także cóż, o-ring właśnie zmieniłem, tutaj jest, nie? Zmieniony o-ring, o, stary już leży. A filtr to jest prościzna te, tego typu filtr w Oplach, tak w ogóle, prawda? Tak w ogóle. Jego się po prostu yy, tutaj ma takie ząbeczki i tymi ząbeczkami tutaj, nie? Słuchajcie, yy, cofnijcie się ze cztery lata wstecz. Są filtry do tego samego motoru, tutaj z otworem yy, i tutaj z takim króćcem jak ten. Są filtry yy, tu z otworem i tu z otworem, bez tego króćca. I są jeszcze trzecie, także są cztery rodzaje filtrów do tego silnika. Serio. Jak kupiłem to auto, to, yy, to założyłem zły filtr. I tak jeździłem. A dlaczego? Dlatego, że ktoś wcześniej złożył. Bo tak szybko, szybko, wiecie jak to jest, jak się kupi auto. Szybko, szybko olej zmienić, nie? No, ale później wyczułem, że to jest coś nie tak. No i słuchajcie, teraz robi klik. O, taki klik, także ten filtr już nie wypadnie. No i, no i właśnie. No i trzeba go po prostu tutaj posmarować tym olejem. Ten o-ring, on tutaj już ma swój. No i po prostu tu, nie? A więc no, zakręcam.
No i także już y, zrobione, nie? Kolorek zakręciłem, olejem zalałem. No i <laughs> wymiana oleju zrobiona. Mm. Jak nie zmienię auta, <laughs> to ciągle mówię, że zmieniam, ale póki co nie zmieniam ciągle. No to znowu za rok zmienię. No właśnie. Sprawdziłem jeszcze filtr powietrza, także kupię, bo dwa lata nie był wymieniany, no to akurat tak co dwa lata filtr powietrza. A no to pokażę, ale ja już pokazywałem ten filtr powietrza, jaki i tak dalej, <laughs> także wystarczy poszukać gdzieś ze dwa lata temu, nie? Hej, bo to jest dzień następny, także słuchajcie, przyszedł filtr powietrza, ja już tutaj mam odkręcone sześć śrubek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, na siódemkę klucz, jakby co. No i słuchajcie, o, nie spadnie, dobra. I tak wygląda ten filtr. A teraz przyniosę ten, który, który kupiłem. Kupiłem filtr Fast. Nie, to nie jest reklama, to jest zakup własny. Teraz podobno tak ludzie mówią, bo każdy myśli, że jak cokolwiek pokaże na, w internecie, to jest już reklama. No ludzie, bez przesady. Yy, głupota, nie? Ten filtr był Febi i on wyglądał z tej strony tak. Był taki schodkowy, nie? O. Yy, no tutaj jest już za, zawalony. Ja już go raz yy, odkurzałem, nie? W zeszłym roku przed tą jazdą, bo był yy, wymieniony jakoś tam z pół roku wcześniej, ale dobra. Wiecie co? Jaka uwaga? Ano taka uwaga, że te filtry można się bardzo łatwo pomylić, bo do tych silników, tych filtrów jest chyba z pięć, jak nie sześć rodzajów. <laughs> Tak. A że ten silnik jeden trzy C D T I dziewięćdziesiąt pięć koni mam w wersji od Alfa Romeo, dużo rzeczy tu jest od Alfa Romeo, na przykład Mito miało te silniki diesla Punto. Mm. On jest tutaj ścięty. A są takie proste i tu mają siateczkę taką. Nie, to musi być ścięty. Na to trzeba zwrócić uwagę. No i zobaczymy, czy ten Fast pasuje, nie? E, także wyciągamy. Ten ma inaczej, bo ten ma, tamten miał takie schodkowe, a ten ma profil skośny. Ciekawe, czy wejdzie. Patrzę, czy nie jest gdzieś przebity. Co byłoby tragiczne. Nie, jest, jest, jest. Wygląda na to, że jest ok, nie? Yy, dobrze. Słuchajcie. Jakby kogoś interesował symbol Fasta, to jest taki symbol. No i przymierzamy, nie? Przymierzamy. No. A, zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj yy, przymierzę tylko, czy będzie pasował. No, będzie pasował, tak? Tylko że, słuchajcie, tu jest trochę, pospadało mi z tego filtra. No, jakieś dwie muchy to <laughs> ja to, ja to wytrę.
Dobra, trochę powycierałem tutaj, bo słuchajcie, wlot powietrza jest tutaj. Tutaj wlatuje powietrze, dostaje się pod ten filtr, nie? Przechodzi przez niego i idzie tutaj. I kierowany jest tutaj mm, na turbinę, no i do silnika. Tak to działa. Dobra, mm, a więc oglądamy jeszcze raz. Oglądam ten filtr. Słuchajcie, czy gdzieś nie ma jakichś zadziorów na, na uszczelce. Dobra, jest gra. O, pasuje jak ulał. Tak, pasuje jak ulał. To jest od tego. To jest od tego. Czyli powietrze wchodzi tam, wychodzi tu i pod pokrywą przechodzi tu. Oczyszczone. No tak to, tak to działa. Dobra. No i zakręcenie pokrywy, tylko znowu te sześć, sześć śrubek. No i przykręcone. Tak. Troszkę tylko jeszcze pokrywę można trochę przetrzeć. O. I tyle. I filtr wymieniony powietrza. To jest dość ważna rzecz w dieslu, bo no w każdym aucie, ale w dieslu w, szczególno, w szczególności yy, z turbiną, prawda? Żeby turbina nie miała oporów, żeby nie musiała ssać przy zabitym, przy zabitym filtrze bardzo, prawda? No. Także ja tam wymieniam ten filtr. Staram się raz w roku. W zeszłym roku chyba już zapomniałem o nim, jechałem, nie miałem czasu. To wziąłem go i odkurzaczem tylko mm, odessałem ten. No, wyglądał jeszcze tak czysto, nie? Ale w tym, no to już mówię, wymienię. Dobra. Hej, cześć. Drobne przeróbki, pokazuję wszystko. Słuchajcie, nietypowa historia, która mm, no, powtarza się na przykład u, u moich znajomych. Słuchajcie, tutaj była kość, mm, kość, kawałek kości, do, dosłownie taki. Jakieś zwierzątko tutaj to naniosło. Nie wiem, kuna, mysz, ale chyba mysz by tego nie zawlekła gdzieś tutaj. Poza tym w okolicy są też małe koty jakieś dzikie, bardzo płochliwe. Nie wiem, może tutaj jakiś mały kot. W każdym razie myślę, że to jakaś może bardziej kuna, czy, czy jakieś zwierzę, które tak, lubi również gryźć, słuchajcie, kable. I powiem wam tak, że u znajomego pod blokiem, pod blokiem kuna pogryzła przewody tak, że nie mógł dojść, bo musiał jechać do mechanika. Inny kolega w nowej Toyocie, nowej Toyocie, dosłownie kilka miesięcy, yy, odkrył gniazdo, a w tym gnieździe jajka. Pod maską, pod maską. Ale to były, widać, jakaś też kuna czy jakiś zwierz, przyniósł sobie, po prostu zrobił sobie spichlerz. No bo wiadomo, to są ssaki, <laughs> nie znoszą jajek. Niemożliwe, żeby ptak się tam za, zagnieździł, a dosłownie z, z tydzień nigdzie nie jeździł, tak? I ta, ta Toyota stała, słuchajcie, RAV cztery hybryda, niesamowite. Nowa, mająca kilka miesięcy.
Yy, I w ogóle słyszy się o tym w internecie, że bardzo dużo jest gryzoni, bo no, łagodne zimy i tak dalej, i tak dalej. Ale wiecie co? Jeszcze wam coś powiem, bo temat jest znany. Czemu gryzą przewody? Czemu w ogóle gryzą przewody? To jest źle pojęta ekologia. Powiem wam tak, że dlatego, że do produkcji tej izolacji używany jest rybi olej. Hmm, podobno. I takie resztki z ryb hmm, z przemysłu, tak? Generalnie, które normalnie gdzieś tam utylizowano, teraz są brane do, do produkcji tych kabli, żeby była ekologia. Rozumiemy to? Ale ci ekolodzy, którzy tak bronią również małych zwierząt i tak dalej, przy budowach autostrad i tak dalej i tak dalej, nie biorą pod uwagę tego, że te kable mają po prostu aromat, rybi aromat tłuszczu rybnego i, mm, no i one to jedzą. No niestety zatruwają się też. No. Niestety się też zatruwają. Taka to jest ekologia. Czyli tutaj drobnych zwierząt nie, bier- nie bierze się pod uwagę, prawda? Zobaczcie, jak to wszystko wygląda w tej Unii Europejskiej. Szkoda mówić, szkoda mówić. Natomiast, no cóż, temat omówiony. <laughs> Autentycznie tak jest. To jest rybi olej, który... Tej, dlatego te izolacje, a, a takie ssaki małe gryzonie mają wyczulony strasznie węch i odrobinę będzie tego zapachu i już zaczną to po prostu gryźć. Po co? Nie po to, żeby pogryźć, tylko po to, żeby się najeść. Hmm, niesamowite. Yy, teraz tak, miałem tutaj taki, no już stary, leciwy, który jeszcze był sprzed lat, yy, odstraszacz kun, ale on po prostu przestał działać, tak? Zaśniedział, być może od gorąca i tak dalej. Kupiłem coś takiego. Jakiś bradas. Słuchajcie, to jest mój zakup własny. To nie jest reklama, tak? Mój zakup własny. Yy, słuchajcie, kupiłem to na znanym portalu na A, tak, w Polsce. Niecałe dwadzieścia złotych, ok? Jest narysowana taka kuna <laughs> przekreślona. No i słuchajcie, jak to wygląda. Ono tak to wygląda, że ja już wykonałem tutaj, mm, wykonałem tutaj, słuchajcie, taką podstawkę, tak? To jest z kawałka małego aluminiowego kątownika. Mm, przykręciłem. No i tutaj, tutaj gdzie był, tak? Pod ten, pod ten wkręt on, on, on mniej więcej tak będzie, nie? Zaraz go będę podłączał, tylko tak, są trzy przewody, wiadomo, czerwony plus, czarny minus i to już ma działać. Ale gdyby ktoś chciał podłączyć na stałe, to jeżeli na zielonym pojawi się napięcie, na przykład po stacyjce, tak? Po stacyjce włączamy stacyjkę, chcemy jechać, a więc wtedy podłączamy ten zielony gdzieś do plusa ruchomego, czyli do plusa, który się pojawia po stacyjce. Może być pod reflektor. Tak, gdzieś po, pod kabelek, pod reflektor. No i wtedy będzie to wyłączać się, prawda? A jeżeli nie będzie tutaj plusa, no to, no to normalnie działa, ten, ten może po prostu być nieczynny. No i podłączam.
Także słuchajcie, to jest już y, zmontowane, świeci się. Jak się przyłoży tutaj ucho, to słychać takie bardzo delikatne cykanie jakby. Mam nadzieję, że to po prostu będzie odstraszać skutecznie, skutecznie te różne ryjkowate. Zobaczymy. No a tutaj po prostu mm, mm, nie wykorzystałem tego zielonego, bo ja mam taki już wcześniej od poprzedniego takiego odstraszacza, który się zepsuł, mam taki mikrowłącznik. Mm, także ja tym będę włączał. Tutaj mi idzie, tutaj jest masa. Mm. Tak, złapałem tutaj stąd. No i słuchajcie, no to byłoby wszystko. A teraz y, robię dodatkowy włącznik na minusową klemę akumulatora. I kupiłem taki włącznik. Y, I słuchajcie, tylko rozkręciłem go od razu. To są dwie śrubki takie. I przekładam odwrotnie, bo mi się po prostu mm, no nie pasuje mi tam w tym akurat samochodzie, prawda? Więc przełożymy to tak, o ile się da, nie? Ale powinno się dać. Czyli to powinno iść tu, a to tu. No i tutaj jest taka sprężyna i po prostu blaszka. O, i tutaj przełączamy, a więc teraz tylko skręcę to. A teraz taki wyłącznik, ten, ten właśnie, który przed chwilą widzieliście, wyłącznik, powiem tak, oczywiście może go nie być, <laughs> nie? Ale montuję go jako wyłącznik bezpieczeństwa. Nie wiem, są nieraz jakieś sytuacje, w których trzeba natychmiast wyłączyć akumulator. Nie mówię tutaj o kradzieży czy coś, wręcz przeciwnie, chociaż kradzież auta, no to jest inna sprawa. Ale no coś się dzieje, coś się dzieje, typu, nie wiem, potrzeba wyskoczyć zza kierownicy i wyłączyć akumulator. Owszem, ja tutaj mam tą szybko złączkę, więc niby mógłbym, ale powiem wam szczerze, że to dość ciężko idzie, jest tak zakneblowane. Kupiłem ten wyłącznik, żeby po prostu... Teraz jest załączony w poprzek, teraz jest wyłączony. W, to, w ten sposób jest wyłączony, nie? Yy, a w tej... O, nawet włącza się ten na myszy, nie? Co pokazywałem, jak montuję. Ale jest taka sytuacja, dlatego chwilę omówię, po co to robię. Powiedzmy, że nie wiem, gdzieś zostawiam samochód, ale chcę, żeby alarm w nim chodził, jakieś inne obwody, może coś zostaje, coś co się ładuje, prawda, z akumulatora i tak dalej, i tak dalej. No to wtedy wyłączam minus, prawda? Cyk, wyłączam minus, ale chcę, żeby nadal były obwody, więc tutaj mam bezpiecznik. Słuchajcie, to jest bezpiecznik dziesięć, dziesięcioamperowy, dwanaście woltów.
I tego typu bezpiecznik jest automatyczny, to znaczy jeżeli prąd będzie płynął większy niż dziesięć amper, to go wyłączy. A jak przestanie być, powiedzmy, większy pobór, no to go załączy z powrotem, czyli to nie jest bezpiecznik taki, który się spali, trzeba go wymienić, prawda? Czyli powiedzmy teoretycznie również, gdybym rozłączam akumulator, prawda? Rozłączam akumulator. O, jest rozłączony, tak? Yy, no ale chcę go, no i chcę gdzieś tam, powiedzmy, iść, zostawiam go, tak? Więc mm, od klemy ujemnej nadal obwód będzie się zamykał, tak? Przez ten, yy, przez ten bezpiecznik i ja go puszczę tu, tak? Ja go zamontuję, zamocuję tu, to go po prostu przykręcę na śrubkę, ok? Niech sobie tak będzie, o. Tu go wezmę na śrubkę, a tutaj zamocuję go do minusa dalej, nie? Że przez niego będzie prąd płynął nadal dziesięć, do dziesięciu amper, do dziesięciu amper. No, takie, takie coś, prawda? Za chwilę to skręcę, to pokażę. Yy, oczywiście te końcówki, no musiałem sobie sam pozarabiać, ale słuchajcie, ja to lubię tak grzebać. <laughs> Ja to lubię od dzieciństwa tak grzebać. Końcówki są pozagniatane, izolacja, to są termokurczliwe końcówki. Tutaj oczko tak, większe, tu oczko mniejsze. Także zobaczymy, jak to działa. W sytuacji właśnie awaryjnej, gdyby ktoś chciał odpalić samochód, a to jest już prąd rzędu dwieście amper, prawda? Rzędu, mniej więcej, więc on rozłączy obwód. Czyli ktoś widzi, że niby kontrolki, zapłon włącza, kontrolki, wszystko się pali, ale w momencie, kiedy przekręca kluczyk, rozłączy go. Po prostu trzeba wtedy akumulator załączyć. Ja wiem, to nie jest zabezpieczenie głównie, to nie jest, to nie chodzi głównie o jakieś zabezpieczenie antykrawe-, antykradzieżowe, bo wiecie, no może maskę otworzyć, zobaczy wyłącznik, przekręci i już, nie? Ale jakieś spowalniające, bardziej zabezpieczenie, gdyby się coś stało, tak? Czemu to robię? Słuchajcie, no nie wiem. Wybieram się, tak? Wybieram się na kolejną wyprawę, słuchajcie, tyle, nie? Wiem, że auta takie różne, takie rzeczy mają, różne rzeczy się mogą zdarzyć. No i zamontowałem coś takiego. To też nie jest reklama, skupiłem to sam na swoje potrzeby, to też tak od razu mówię. No zaczyna deszcz, deszcz padać, to muszę się zwijać. No i już skręciłem, <laughs> tak? Minus przesunął się troszeczkę tutaj. Tutaj jest wyłącznik, czyli teraz jest rozłączony.
Ta kontrolka akurat jest tutaj, to powinna zgasnąć, ale widzicie, ona nie gaśnie, bo obwód się zamyka przez automatyczny bezpiecznik dwanaście woltów dziesięć amperów, czyli nadal samochód jest zasilany. Teraz włączam główny obwód. Dogrywam z komórki, bo <laughs> skończyła się bateria. Słuchajcie, jeżeli płynie prąd na przykład pięć, osiem, dwa, nie wiem, dziesięć amperów, to tak samo na minusie, jak i na plusie się odkłada, prawda? Czyli bezpiecznik y, może na minusie. Tak, to jest prąd stały, słuchajcie. No i odpalamy. Okej, zgaś. Odpalił, tak? Y, odpalił, a teraz y, rozłączam to. Czyli rozłączam akumulator, idzie przez to. Normalnie nie będę tak robił, ale gdyby ktoś, powiedzmy, tak, chciał mi ten samochód odpalić, no to no przynajmniej go na pewno to spowolni. No to odpal, spróbuj odpalić. Nie da się? Nie da się? Jeszcze raz. Nic. Dobra, słuchajcie, to na razie. Hej, cześć.